Witam Was w kolejnym odcinku z serii Survival z Krisem456. Tutaj znalazłem wioskę i to było na innym nagraniu, ale to nagranie mi się zepsuło, bo zapomniałem, że na YouTubie można tylko 15 minut, a ja nagrałem 15 minut i 38 sekund, ale trudno i teraz inne nagranie robię. W każdym razie znalazłem wioskę. Mam tutaj szmaragdy, żelazo, mam dużo żelaza, tylko nie mam jeszcze żelaznego miecza, nie wiem dlaczego nie zdążyłem sobie zrobić. I ogólnie tyle. Odcinków nie było dawno, bo nie miałem czasu. I po prostu, no nie miałem czasu po prostu. No i jak to się mówi, nagrywam odcinek teraz, bo mam teraz trochę czasu. I ustawiłem sobie teraz stoper, żeby na pewno zmieścić się w 15 minutach. I teraz tak, po pierwsze wyrzucimy ten miecz, bo mi jest niepotrzebny. I zobaczymy, co chcą. Wełnę chcą. To idziemy poszukać owiec. Może jakieś się znajdą. Są w sumie pustkowie i zawsze na pustkowiach spotykałem dużo owiec, ale coś ich nie widzę. Aha, tam i w tamtym odcinku, który mi się zepsuł, znalazłem tutaj kanion i z niego wydobyłem trochę żelaza. Znalazłem tą wioskę w tamtym odcinku. Szkoda, że on się zepsuł, ale trudno po prostu. Dobra, biegniemy, biegniemy. Musimy coś zrobić. Musimy znaleźć te owce. I tak, i dalej sobie nie wgrałem modyfikacji tej modyfikacji do ścinania drzew szybszego, ale sobie ją wgram i nie wgrałem sobie jeszcze modyfikacji tej, która, bo, to znaczy nie, przepraszam. Czy chcielibyście, albo czy bym mógł wgrać sobie modyfikację taką, która pozwala wiedzieć, na co się ulepsza dany przedmiot. O to bym was też prosił, żebyście mi odpowiedzieli i w sumie to by było tyle. Ale dobra, gramy. Zbieramy ziemniaków, bo wyrosły. Tylko jeszcze przydałyby się dynie, to byśmy mieli ciasta dyniowe. A tak to na razie jest dobrze. Potem pójdę poza nagraniem raczej, bo wątpię, czy chcielibyście oglądać jak kopię. Pójdę poza nagraniem poszukać jakichś surowców, w sensie diamentów. I może coś znajdę. Tutaj z Osadnikami na razie handlowałem chwilę. O nie, no wiedziałem, że tak będzie. Dobrze, potem to naprawię. Na razie to muszę zamienić marchewkę na to. No to tak, no to z tymi modyfikacjami już powiedziałem, czy byście chcieli, żebym miał łatwiej. I jeszcze tak, czy chcielibyście jakąś inną serię? Na przykład zastanawiałem się nad serią Survival Games. Ja myślę, że ją i tak wrzucę, ale to i też od was zależy, czy wam się spodoba. Ale dobra. To robimy to, co mamy robić, a potem zabierzemy się za co innego. I tak pewnie już mamy mało czasu. Ile mamy jeszcze czasu? 9 minut jeszcze. A to jeszcze trochę czasu jest. I jeszcze się zastanawiałem nad paroma innymi seriami, na przykład serią z FIFA, ale to nie wiem, ona może będzie, może nie. A w FIFA 11 to ja już chwilę gram, więc się zastanawiałem też nad tym, ale to też nie jest w ogóle pewne. Dobrze, i się zastanawiałem dzisiaj jeszcze nad przeprowadzką do innego z domu, bo ten dom się robił mały, ale ja go rozbudowałem, więc myślę, że dobry jest. Ale nie rozbudowałem go też tak super, bo brzydko jest rozbudowany, ale dobra. Idziemy jeszcze tutaj zebrać. Potem musimy się śpieszyć, bo nie chcę, żeby się powtórzyło to, co ostatnio miałem, że mi się nie wrzuci mi się filmik, bo jest za długi. Ale dobra. Biegniemy, biegniemy, biegniemy. Jeszcze pójdziemy sobie krowę zabić, bo mi się przyda trochę mięsa. Tylko się zastanawiam, zrobię stajnię chyba, ale to teraz może zrobię. To bym musiał iść po płotki. Dobra, o nie, jest noc, czyli musimy iść spać. No nie, wziąłem ten miecz. Dobra, wchodzimy do domu. Tu nie ma światła, czemu? Dobrze, to śpimy. Da się? Spróbujemy mieczem. Powinno się już dać iść spać, ale... No dobra, da się iść spać. No to widzimy się rano. Dobra, jest już rano. Biegniemy, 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 bo musimy się śpieszyć. Co wam jeszcze chciałem pokazać? No to tyle w sumie. Tu czerwone buty mam, co były z tamtego odcinka, który się zepsuł, ale dobra. Biegniemy, biegniemy, biegniemy. Robimy farmę, czyli muszę iść po Jak to się mówi? Po drewno. Żeby zrobić patyki, a z patyków zrobić płotki na farmę. O, zapomniałem, że jeszcze mi się to przyda. No ja nie mogę, mam płotki. Ale dobra, na razie nie wystarczy na pewno tyle płotków. I jeszcze muszę zrobić, tylko nie wiem, czy to się robiło tak. Nie, a nie, tak się to robiło, dobra. I jeszcze z tego muszę zrobić płotki. I idziemy wybudować tą farmę. I zagonimy tutaj krowy. Bo krowy się mi przydadzą, jak mówiłem, do jedzenia. A krowy ogólnie są przydatne. Ile jeszcze czasu zobaczę? Jeszcze 5 minut nam zostało. O to dobra. No to tutaj musimy z trawy zniszczyć trawę, żeby tu jej nie było. Ja nie umiem się wysłowić. Dobrze. Teraz tutaj tak ładnie przy drodze będzie. Dobra, 2. Raz, 2, 3. Raz, 2, 3. I tutaj na 4 do tyłu. Raz, 3, 4, na 5 do tyłu. A to dobra, to jeszcze tak. Dobra. Bo tutaj musimy to zrobić. A jak nie zdążę zagonić krów na odcinku, to zagonię je potem, ale myślę, że mi się uda. Dobra, furtkę tutaj. Kurczę, naprawdę. Musiała się źle postawić. Dziękuję. Dobra. Teraz bierzemy zboże. Krowy. Tu były przecież dwie krowy. Dobra, na razie weźmiemy jedną. I jeszcze mam... Idziesz, idziesz. I jeszcze mam do was pytanie. Czy chcecie na przykład, jak buduję sobie coś na kreatywie serię, czy nie? To też jest do was pytanie, bo też nad taką serią myślałem. I tak. I no to w sumie by to było na tyle z takich ważniejszych spraw. Dobra, jedna krowa jest zagoniona.
Teraz idziemy po drugą. No to tak, jeszcze możecie mi podsunąć pomysł na jakąś serię. Nie ma pomysłu na serię, na przykład możemy z serwera SKKF-a, z serwera hardcore. Nie wiem, to wy podsuńcie mi jakąś serię, bo ja już parę pomysłów mam, a wy powiedzcie, którą wybieracie lub wybierzcie sami serię, wymyślcie sami mi serię. I tak, i już krowy prawie zagoniłem. Dobra. One robią to, co mają robić. O, i dziecko. O, dostaje się expa. Za to, że się je rozmnaża. O, nie wiedziałem. Ale przydatne. Dobra, tu będzie farma krów. Tu potem jak znajdę owce, to tutaj wybuduję farmę owiec. I tak, a na razie to tak, pójdziemy po trzcinę. Albo nie. Pójdziemy zabić krowy. A potem... Ile nam jeszcze czasu zostało? No a tutaj teraz dużo jest krów. Zostało nam 2,5 minuty. Ale to spokojnie, jeszcze mamy trochę czasu. Bo jak wykopię diamenty, to będę szukał obsydianu, żeby móc sobie zrobić tą ulepszarkę, to się tak nazywa? Żebym mógł po prostu sobie ulepszać rzeczy. I jeszcze tą modyfikację bym chciał sobie wgrać, ale to wy mi powiedzcie, czy mogę w komentarzach. I no to w sumie tyle będzie. Tylko jeszcze wrócimy do wioski. I się zastanawiam nad wybudowaniem jakiegoś pałacu czy coś takiego. Jakiejś budowli tutaj takiej, na przykład pałacu. Takie jak wybudowałem na pewnym serwerze, to wam pokażę może kiedyś. Na tym serwerze jak będziemy grać. O, kolejną serię wymyśliłem. Dobra, coś tu jeszcze z wami mogę handlować? Nie. Chcecie zboża? Nie, nie chcecie zboża. Coś mi się dziwnego zrobiło i nie widać ich serduszek. Ale dobra, ile jeszcze czasu? Minuta. Dobra, to jeszcze tutaj pochodzimy. Co możemy zrobić? Nie mam jeszcze kopalni, nie mam niczego, bo dawno na tym save'ie nie grałem. Ale teraz od nowa zacząłem i będziemy dalej kręcić filmiki. Dobra, no to tutaj zbierzemy jeszcze zboże i będziemy kończyć. I tak jak na dzisiaj to będzie tyle. Dzisiaj jest niedziela? Dzisiaj jest chyba niedziela. To w niedzielę postaram się wstawić ten filmik. I potem... I może w poniedziałek jeszcze... Nie, w poniedziałek na pewno nie wstaję, bo w poniedziałek jadę do cioci.
Ale dobra. Dobra, to na razie cześć i do następnego odcinka. Na razie. Żegnajcie.